Prezentacja ekspozytora. Ekspozytor przedstawia ofertę z oświetleniem LED i akcesoriami firmy REJS. Wszystkie produkty są podzielone na taśmy LED Shine, oprawy LED, włączniki Vox, zasilacze Master, profile LED Lumi, akcesoria, złączki, przewody, klipy, przedłużacze biurkowe Elektrima, legendę z ikonami. Każdy z produktów ma przypisane do siebie ikony, których znaczenie wyjaśnia legenda. Każdy z produktów ma przypisany indeks. W miarę potrzeb dołączone są rysunki pokazujące sposób montażu i rysunki techniczne z wymiarami. Na ekspozytorze możemy zapoznać się z produktami i porównać je między sobą. W taśmach możemy porównać między sobą parametry techniczne, świecenie bez klosza jak i z kloszem, rozjaśnianie i ściemnianie, barwy świateł. We włącznikach możemy porównać między sobą parametry techniczne, zastosowanie, wygląd, włączanie i wyłączanie, rozjaśnianie i ściemnianie. Ekspozytor z oświetleniem REJS wieszamy na ścianę za pomocą kołków dobranych odpowiednio do rodzaju ściany. Taśmy i oprawy. Ekspozytor zawiera 4 rodzaje taśm i jeden rodzaj oprawy. 3 rodzaje taśm wyposażone są w niezawodne diody typu 2835. Różnią się między sobą szerokością podłoża PCB i ilością diod na taśmie. Diod na metr. Jeden rodzaj taśmy to taśmy typu COB o nieprzerwalnej linii światła. Wszystkie rodzaje taśm i opraw są dostępne w trzech barwach: ciepły, naturalny, zimny. Taśma numer 1. Taśma wyposażona w diody typu 2835 o parametrach: szerokość 8 mm, moc 6,6 W na metr, długość docięcia segmentu 50 mm, 60 diod na metr taśmy. Standard odporności na wilgotność otoczenia IP20. Natężenie światła 750 lumenów na metr. Klasa energetyczna F. Napięcie wejściowe 12 V. Dostępna w trzech barwach: ciepły, neutralny, zimny. Dostępna jest w dwóch wymiarach: 5 metrów, 50 metrów. Taśma numer 2. Taśma wyposażona w diody typu 2835 o parametrach: szerokość 10 mm, moc 12 W na metr, długość docięcia segmentu 25 mm, 120 diod na metr taśmy. Standard odporności na wilgotność otoczenia IP20. Natężenie światła 1600 lumenów na metr. Klasa energetyczna F. Napięcie wejściowe 12 V. Dostępna w trzech barwach: ciepły, neutralny, zimny. Dostępna w wymiarze 5 metrów. Taśma numer 3.
Taśma wyposażona w diody typu 2835 o parametrach. Szerokość 5 mm. Moc 12 W na metr. Długość docięcia segmentu 25 mm. 120 diod na metr taśmy. Możliwość montażu dwóch taśm w jeden profil LED Lumi. Natężenie światła 1400 lumenów na metr. Standard odporności na wilgotność otoczenia IP20. Klasa energetyczna F. Napięcie wejściowe 12 V. Dostępna w trzech barwach: ciepły, neutralny, zimny. Dostępna w wymiarze 5 metrów. Taśma numer 4. Taśma wyposażona w diody typu COB. To innowacyjna taśma o nieprzerwalnej i jednolitej linii światła. Parametry techniczne. Szerokość 8 mm. Moc 8 W na metr. Długość docięcia segmentu 35 mm. Natężenie światła 750 lumenów na metr. Standard odporności na wilgotność otoczenia IP20. Taśma zakończona z obu stron kablem. Klasa energetyczna F. Napięcie wejściowe 12 V. Dostępna w trzech barwach: ciepły, neutralny, zimny. Dostępna w wymiarze 5 metrów. Wszystkie taśmy wyposażone są w taśmę klejącą. Ułatwia przyklejenie taśmy do profilu aluminiowego. Oprawa LED uniwersalna. Dostępna w trzech barwach: ciepły, neutralny, zimny. Dwa sposoby montażu. Montaż wpuszczany, montaż nakładany. Parametry techniczne. Moc 2 W. Standard odporności na wilgotność otoczenia IP20. Klasa energetyczna F. Napięcie wejściowe 12 V. Włączniki. Włączniki VOX. W ofercie mamy 10 rodzajów włączników. Włącznik W01. Dostępny w kolorach białym i czarnym. Napięcie wejściowe 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 36 W. Włączanie i wyłączanie odbywa się przez krótkie naciśnięcie włącznika. Funkcja ściemniania i rozjaśniania odbywa się przez długie naciśnięcie włącznika. Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Fi 14. Włącznik W02. Dostępny w kolorach białym i czarnym. Napięcie wejściowe 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 36 W. Włączanie i wyłączanie odbywa się przez krótki dotyk włącznika. Funkcja ściemniania i rozjaśniania odbywa się przez długi dotyk włącznika.
Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Phi 18. Włącznik W03. Dostępny w kolorze chrom. Napięcie wejściowe 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 36 W. Włączanie i wyłączanie odbywa się przez krótki dotyk włącznika. Funkcja ściemniania i rozjaśniania odbywa się przez długi dotyk włącznika. Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Phi 15. Włącznik W04. Dostępny w kolorze chrom. Napięcie wejściowe 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 36 W. Włączanie i wyłączanie odbywa się przez krótkie naciśnięcie włącznika. Funkcja ściemniania i rozjaśniania odbywa się przez długie naciśnięcie włącznika. Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Phi 35. Włącznik W05. Dostępny w kolorze czarnym. Zmienny prąd wejściowy z domowej sieci energetycznej. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 500 W. Dostępny w wersji do drzwi klasycznych i przesuwnych. Włączanie i wyłączanie oświetlenia odbywa się poprzez otwarcie, zamknięcie drzwi. Jako włącznik zbliżeniowy. Włączanie i wyłączanie oświetlenia odbywa się poprzez ruch ręką. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Phi 13. Włącznik W06. Włącznik kątowy. Dostępny w kolorze aluminium. Napięcie 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 36 W. Włączanie i wyłączanie. Regulacja ściemniania odbywa się poprzez dotknięcie. Włącznik W07. Dostępny w kolorze białym i czarnym. Napięcie 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 24 W. Dwa tryby pracy do wyboru. Tryb jednobiegowy do drzwi klasycznych i przesuwnych. Włączanie i wyłączanie oświetlenia odbywa się poprzez otwarcie, zamknięcie drzwi oraz po przełączeniu tryb dwubiegowy jako włącznik zbliżeniowy. Włączanie i wyłączanie oświetlenia odbywa się poprzez ruch ręką. Regulacja ściemniania występuje tylko w trybie dwubiegowym. Pod włącznik wykonujemy wiercenie o średnicy Phi 13. Możliwość montażu wpuszczanego lub przy dokupieniu adaptera montaż nakładany. Włącznik W08. Dostępny w kolorze białym i czarnym. Napięcie 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 60 W. Bezprzewodowe. Zasięg 25 metrów.
Możliwość montażu nakładanego z zastosowaniem dystansu zawartego w zestawie lub wpuszczanego po wykonaniu wiercenia FI35. Włączanie i wyłączanie. Regulacja ściemniania odbywa się poprzez dotknięcie. Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Włącznik W09. Napięcie 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 60 W. Włączanie i wyłączanie. Regulacja ściemnianie odbywa się poprzez dotknięcie. Włącznik zapamiętuje ostatnie ustawienie natężenia światła. Dostępny w wersji z kablem lub bez. Włącznik W10. Napięcie 12 V. Maksymalna moc podłączanego źródła światła 60 W. Włącznik podblatowy. Dostępny w kolorze białym. Zasilacze Master. Dostępne są zasilacze o mocy 7 W, 12 W, 16 W, 24 W, 33 W, 54 W, 65 W i 80 W. Sposób doboru zasilacza do rodzaju i długości taśmy jest bardzo prosty. Przykładowo, chcemy podłączyć 3 metry bieżące taśmy o mocy 8 W na metr. Mnożymy 3 razy 8 równa się 24 W. Nasz zasilacz nie może być słabszy niż 24 W. Nasz zasilacz musi być z zapasem 10%. Wybieramy zasilacz o mocy powyżej 28 W, czyli zasilacz o mocy 33 W. Montaż kabli do zasilacza. Odkręć śruby z pokrywy zasilacza. Podważ zaślepkę. Następnie delikatnie odkręć śruby w złączu. Włóż kable i dokręć. Załóż pokrywę i zamocuj śruby. Z drugiej strony zasilacza postępujemy w ten sam sposób. Profile LED Lumi dostępne w czterech rodzajach: nakładany, wpuszczany, kątowy, wieńcowy. W trzech kolorach: srebrny, biały, czarny, w dwóch długościach: 2 metry, 3 metry.
Do wszystkich profili LED Lumi dedykowany jest jeden klosz w wersji 2 metry i 3 metry. Wszystkie profile poza wieńcowym posiadają zaślepki w kolorze profilu. W ofercie pozostałej akcesoria, złączki, przewody, klipy. Złączka mini do szerokości taśmy 8 mm. Złączka mini jest bez przewodu i z przewodem 2-metrowym. Złączkę mini możemy montować bezpośrednio w profilu LED, jedynie we wpuszczanym i kątowym. Złączka standard do taśmy 8 mm bez przewodu i z przewodem. Złączka standard do taśmy 10 mm bez przewodu i z przewodem. Złączki pomagają połączyć dwie taśmy ze sobą bez konieczności lutowania. Elektrima. Przedłużacze biurkowe wpuszczane. Rodzaje. Quadro. Przedłużacze wyposażone w kabel zasilający dostępne z wtyczkami French lub Schuko. Dostępne w kolorach srebrny, biały, czarny. W wersjach 3 gniazda lub 2 gniazda plus 2 razy USB 2,1 A. Tubus. Przedłużacze wyposażone w kabel zasilający dostępne z wtyczkami French lub Schuko. Dostępne w kolorach srebrny, czarny. W wersjach 3 gniazda lub 3 gniazda plus 2 razy USB 2,4 A.